Procesory Intel Core i pięć myślnik siedemdziesiąt cztery zero zero oraz i pięć myślnik siedemdziesiąt sześć zero zero K należą do siódmej generacji procesorów Intel Kaby Lake i są przeznaczone do montażu w gnieździe L G A tysiąc sto pięćdziesiąt jeden. Intel Core i pięć myślnik siedemdziesiąt cztery zero zero. cztery rdzenie i cztery wątki. Częstotliwość bazowa trzy przecinek zero gigaherca. Częstotliwość turbo trzy i pięć dziesiątych gigaherca. Pamięć podręczna L trzy sześć megabajtów. T D P, czyli zalecana klasa chłodzenia, przez producenta procesora wynosi sześćdziesiąt pięć. Zintegrowana grafika Intel H D Graphics sześćset trzydzieści. Ten procesor nie ma odblokowanego mnożnika. Procesor Intel Core i pięć myślnik siedemdziesiąt sześć zero zero K. cztery rdzenie i cztery wątki. Częstotliwość bazowa trzy i osiem dziesiątych gigaherca. Częstotliwość turbo cztery i dwie dziesiąte gigaherca. Pamięć podręczna L trzy sześć megabajtów. T D P, czyli zalecana klasa chłodzenia, przez producenta procesora wynosi dziewięćdziesiąt jeden. Zintegrowana grafika Intel H D Graphics sześćset trzydzieści. Ten procesor ma odblokowany mnożnik. Kompatybilne płyty główne. Oba procesory są kompatybilne z płytami głównymi wyposażonymi w gniazdo L G A tysiąc sto pięćdziesiąt jeden oraz chipsety z serii sto i dwieście. Należy jednak pamiętać, że w przypadku płyt głównych z chipsetami serii sto, na przykład H sto dziesięć, B sto pięćdziesiąt, H sto siedemdziesiąt, Z sto siedemdziesiąt, może być konieczna aktualizacja BIOSu, aby obsłużyć procesory Kaby Lake. Aktualizacja ta często wymaga użycia procesora szóstej generacji, Skylake, lub skorzystania z pomocy serwisu komputerowego. Dla procesora i pięć myślnik siedemdziesiąt cztery zero zero, który ma zablokowany mnożnik, odpowiednie będą płyty główne z chipsetami H sto dziesięć, B sto pięćdziesiąt, H sto siedemdziesiąt lub B dwieście pięćdziesiąt, H dwieście siedemdziesiąt. Natomiast dla procesora i pięć myślnik siedemdziesiąt sześć zero zero K, posiadającego odblokowany mnożnik umożliwiający podkręcanie, zaleca się płyty główne z chipsetem Z sto siedemdziesiąt lub Z dwieście siedemdziesiąt, które oferują wsparcie dla overclockingu. Przykładowe modele płyt głównych. Dla procesora i pięć siedemdziesiąt cztery zero zero Asus B dwieście pięćdziesiąt M K, M S I B dwieście pięćdziesiąt M Pro V D, Gigabyte G A H dwieście siedemdziesiąt H D trzy. Dla procesora i pięć siedemdziesiąt sześć zero zero K Asus Z dwieście siedemdziesiąt A, M S I Z dwieście siedemdziesiąt Gaming Pro Carbon, Gigabyte G A Z dwieście siedemdziesiąt X U D trzy. Przed zakupem płyty głównej warto upewnić się, czy posiada ona odpowiednią wersję BIOS-u obsługującą dany procesor, aby uniknąć problemów z kompatybilnością.